No to co robimy?
Słuchaj, tak sobie pomyślałam, żeby dzisiaj zrobić brwi.
Mhm.
Brwi!
O kuźwa, mocny zawodnik widzę.
Tak.
A co, kurka szuka ziarka, czy o co chodzi? Ale naprawdę, Justyna, chcesz robić brwi? Moim zdaniem masz ładne brwi. Widzi pan, człowiek się całe życie uczy, widzi pan? Ja myślałem, że to jest jedno słowo, a to są aż trzy. Brwi! Boże, z jakim wysiłkiem pan to mówi. No, pan ma normalnie cięższą robotę niż górnik, no. Brwi! Jeszcze trzy razy powiem i się posram, no. Brwi! Już widać główkę. Brwi!
Brwi, nie?
Nie.
Nie, proponuję czoło.
Czoło.
Kochana, czołowy czerwony alarm. Wijo, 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 wijo.
A to co miało być, przepraszam, świnie w kosmosie? I tu ciekawostka, nie wiem, czy pan wie, ale świnie nie mają brwi.
Mają tylko bez henny. <laughs> Kochana, masz takie bruzdy na czole, że kartofle można sadzić.
Oho.
Albo buraki.
Albo byra, nie już są, to po co nam cztery kreski?
Dobra, ufam ci, robimy czoło.
No to ja ci proponuję mikrodermokerastynację z termoutrwalaniem jonowym.
Właśnie to chciałem zaproponować Justynie. Wiesz, Justyna, wczoraj mi to mechanik robił w Hyundaiu. Zobaczysz, będziesz mniej palić, wiesz. Dorzucę dwie dychy, zlikwiduj pan wycieki. <laughs> Niech pan zrobi tak, żeby wyglądała jak ta gałązka, co prowadzi w Kielcach.
Tak?
O, niby gałązka, a konar płonie. <laughs>
Dobra, to robimy to czoło, tylko co to jest to mikro?
Mikrodermo, po prostu nałożyć na twarz takie śmierdzące błoto.
O.
Potem przykryję gorącym ręcznikiem, żeby zakryć ten smród. A później włączę taką maszynkę, która robi pik i mryga na niebieską.
O, a przepraszam, co robi ta maszynka?
Robi pik i mryga na niebieską.
To co, radiowóz po nią przyjedzie? Ile to będzie kosztowało wszystko?
Jedyne czterysta złotych ze zniżką.
Cztery stówy za błoto na ryju? Czy ciebie peruka ciśnie?